Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i witam was w rozpoczęciu Pucharu Widzów. Jestem bardzo wam wdzięczny za to, że tylu zawodników się zapisało i jesteście tutaj wszyscy stworzeni. Mam nadzieję, że mniej więcej z każdym udało mi się tak dojść do porozumienia, że stworzyłem zawodnika takiego, jakiego chciał. Jak są jakieś małe niedociągnięcia czy coś, to wybaczcie, ale liczę, że wszystko poszło jak najlepiej. Mam nadzieję też, że o nikim nie zapomniałem, ale sprawdzałem dziesięć razy, ile tego było i myślę, że nie zapomniałem. Skocznie mamy takie, kilka od was wybrałem, takich jak chociażby Morana, czy Orto Balagan, czy yy, Planica chyba też była i Vikersund w waszych polecajkach. Resztę uzupełniłem, osiem konkursów, skocznie takie właśnie jak, nie wiem, powiedzmy K sto pięć, H S sto piętnaście są mamuty, jest skocznia, na której można polatać trzysta metrów, na koniec nostalgia, czy najlepsze Vikersund jakie było. Więc mam nadzieję, że będzie wam się to podobało. A my myślę, że bez większego przedłużania będziemy mogli przejść do Pucharu Świata. Zaczynamy w Wiśle, H S sto dziesięć, K sto pięć, trzydziestu pięciu zawodników na starcie, tam na społeczności troszkę się popieprzyłem w liczeniu, no ale to będzie walka o drugą serię, niestety będzie pięciu zawodników, którzy nie dadzą rady wejść do drugiej serii. Wiele państw, wielu zawodników, wiele super kombinezonów i mam nadzieję, że wszystko wam się bardzo spodoba i że ten odbiór będzie fajny, więc zaczynamy, bo no to będzie długi odcinek, to zdecydowanie. Tak więc siadamy na belce w Wiśle, sprawdzamy, kto jest tutaj na belce. Walikowski, nasz stary wyjadacz, że tak powiem. Warunki są różne, pogoda nie jest piękna, ale zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Walikowski, pierwszy zawodnik otwierający nasz turniej. Ładnie na progu, w powietrzu. Świetny skok na rozpoczęcie. Zawodnik Mołdawii, sto piętnaście metrów, pięć metrów powyżej hill size'u, nota sto trzydzieści sześć, noty świetne, ludzie chyba w szoku. Świetny start. Ilja Pandak Wasiliew, drugi zawodnik, oczywiście również stary wyjadacz, zwycięzca jednego konkursu w poprzedniej edycji. Zobaczymy, jak mu pójdzie tym razem. Miejmy nadzieję, że również tak samo dobrze jak Walikowskiemu. Na progu ładnie, troszkę lekko błąd w powietrzu. A ten skok w okolicach wielkości skoczni. Zawodnicy przeskakują nad ulicą i tutaj nad tą kładką. Może żaden pociąg ich nie pieprznie, ale emocje są. Igor, zawodnik reprezentujący Zimbabwe, specjalne nartki z Elana, ładnie się prezentuje. Miejmy nadzieję, że też na skoczni będzie to wyglądało całkiem nieźle. Pierwszy odcinek, więc będziemy oczywiście przedstawiać zawodników też na początku, bądź jakąś ciekawostkę o nich zarzucać. Igor też skacze gdzieś w okolicach hill size'u. Bardzo ładny skok, świetne noty, sto dziesięć metrów. Gratulacje dla Igora. Co prawda Walikowski pierwszym skokiem trafił niesamowicie na progu i zrobił już na samym początku wielką konkurencję przeciwnikom, ale jeszcze jest wielu zawodników. Czas na Yukiego Tsunodę prosto z Formuły jeden, siada na belce. Widać, że to jest zawodnik wszechstronny, niewysoki, więc do skoków myślę, że to jest idealna, idealna rzecz dla niego. Również gdzieś koło stu dziesięciu metrów, trochę pasywnie było w powietrzu, I wpada w tą grupkę zawodników, którzy są bardzo blisko siebie, na razie trójka. I no, to nie jest duża strata. Zobaczymy jak pozostali, bo warunki też mogą kręcić. K T G jeden, zawodnik z Wielkiej Brytanii, może jakiegoś potomka się doczekał Eddie Eagle Edwards? Oby nie, jeżeli chodzi o skoki, miejmy nadzieję, że nie, że będzie skakał dalej. Skoczył ładnie, na progu się ustawił i to jest bardzo fajny skok. Bardzo fajny, to już jest znaczne przekroczenie hill size'u, sto trzynaście metrów, nad torami przeskoczył również z gracją, miejsce drugie na ten moment, gratulacje. Shimoji Kush, mam nadzieję, że dobrze czytam, zawodnik z odległego Wietnamu, ładna kombinacja czerwonego, żółtego na plastronie, fajnie, że jesteś w turnieju i zobaczymy, jak poradzisz sobie w pierwszej serii. Na progu fajnie, wyglądało to trochę jakby spóźnił, ale nie, troszkę nim miotnęło w powietrzu, być może tam trochę stracił. Na razie miejsce ostatnie, ale to jest również malutka strata, więc Wietnam ma zawodnika i skacze on również bardzo fajnie. Wszyscy w okolicach hill size'u lub go przekraczają, bardzo ładnie to wygląda. Igor Smoleński, Hiszpania. Kiedyś skakał Hiszpan na nartach, możliwe, że nawet zdobywał punkty Pucharu Świata, jeśli dobrze pamiętam. Czas na kontynuację jego dziedzictwa. A i trochę bokiem wyszedł z progu. Mimo wszystko wyciągnął z tego skoku bardzo dużo, czyli widać, że zawodnik potrafi się bardzo dobrze w powietrzu odnaleźć i skoczyć naprawdę fajnie. sto dziewięć i pół metra, jak na ten błąd moim zdaniem super skok i na pewno nie jest bez szans na drugą serię, zwłaszcza że tylko piątka odpada. Czas na Bodzioser, zawodnik z Norwegii. Jeżeli jest kibicem również Norwegów, to na Mistrzostwach Świata na pewno może być zadowolony z tego, co prezentują. Na progu chyba troszkę za wcześnie z kolei. Ładnie się w powietrzu układał, bez żadnych zarzutów, wybrał troszkę agresywniejszą parabolę lotu i daje mu to miejsce piąte na razie. To jest niezły skok i gratulacje dla niego. Oma Tokita, kolejny zawodnik z Azji. Zobaczymy, jak poradzi sobie. Dużo zawodników również widzę jest sponsorowanych przez Red Bulla, nie dziwię wam się, świetne kaski robią i bardzo ładnie się je ogląda. I Oma ładnie na progu. W powietrzu troszkę mniej agresywnie, ale to mu dało. To mu dało i skoczył naprawdę fajnie. sto dwanaście i pół metra. Prowadzenie. E, nie prowadzenie, tylko trzecie miejsce. Miałem powiedzieć o Walikowskim, że otworzył konkurs i otworzył z przytupem. Florian Sabriewski, Sarbiewski, przepraszam. Nasz z również już można powiedzieć stały bywalec, druga edycja, drugi raz wskoczył do niej i bardzo się cieszymy z tego, że mamy powracających zawodników. Jest ich nawet sporo i Florian na progu ładnie. Rozpoczął ten skok ładnie, bez większych błędów. Świetny skok. Świetny skok, to jest atak, atak na prowadzenie nieudany, ale to jest drugie miejsce, więc bardzo ładnie. Warunki widzę, że zawodnicy lubią te warunki. Nie do końca jest takie oczywiste, bo wiatr jest jednak boczny, ale jednak chyba tam sporo podmuchów zawiewa pod te narty. Piotr, zawodnik z Łotwy. Ciekawostka, to nie jest jedyny zawodnik z Łotwy, więc proszę bardzo, jaką tutaj kadrę na nasz puchar widzów Łotwa przygotowała. Trochę będzie skakania. Piotr skacze ładnie, to jest ponad sto dziesięć metrów, tak, sto dziesięć i pół metra, sto dwadzieścia siedem i dziewięć dziesiątych, brawo dla Piotera.
No, po jedenastu zawodnikach klaruje się to wszystko pięknie. To jest najkrótszy skok, to był sto dziewięć metrów, wszyscy są blisko siebie. Rywalizacja jest, na razie nie widzę żadnych kandydatów, którzy mogliby odpaść. A szkoda, że aż piątka musi odpaść, ale no to dzięki wam mamy taką właśnie frekwencję, bo tylu was się zapisało. Mikono w powietrzu, troszkę defensywnie po wyjściu z progu, ale to mu dało. To mu dało. Zawodnik ze Stanów Zjednoczonych, sto dziesięć i pół metra. I nie zapowiadał moim zdaniem ten skok się aż tak dobrze, a proszę bardzo, wyciągnął z niego bardzo dobry skok. No ale Amerykanie aktualnie dobre szkółki, dobre nadzieje, dobrzy, dobrzy zawodnicy, więc nie ma się co dziwić. Tutaj widzimy, że Dawid Gilewski przywdział strój Kamila Stocha w prime, więc zobaczymy, czy również skoki będą tak Kamila Stocha w prime. Kamil pewnie skakał na tej skoczni w dwa tysiące pierwszym roku. Niezły skok. Noty myślę, że będą fajne. Wszystkie po dziewiętnaście i pół, siódme miejsce. No tam już teraz będzie pewnie parę miejsc ex aequo. Tak, już widzę, że Ilja Pandak z Pioterem, Igor z Dawidem. Jest ciekawie, jest ciekawie, bo ciężko tutaj będzie wytypować jakichś y, zawodników do odpadnięcia czy do zwycięstwa. Kajetan Smakowski, kolejny zawodnik, który po raz kolejny jest w naszym pucharze. Zawodnik z San Marino, ładnie na progu. Dużą wysokość osiągnął po wyjściu z progu. Z dużej wysokości lądował, ale to mu da dobre noty i odległość również mu da. sto trzydzieści nota powyżej stu trzydziestu punktów. I nota powyżej stu trzydziestu punktów jest taką już pokazującą, że faktycznie było ponad te sto dziesięć za zaawansowanie. I tam już zawodnicy trochę odskakują. Coralinho, Algieria. Kolejna ciekawa nacja w naszym pucharze. Zbliżamy się do połowy stawki. Zobaczymy, jak poradzi sobie nasz Algierczyk. Ładnie na progu, ładnie w powietrzu się prezentuje. I ładny skok. To też będzie koło stu trzydziestu punktów nota, mi się wydaje. Taka sama jak poprzednika, więc zawodnicy się dogadali chyba, kumple. Taka sama odległość, takie same noty i zajmują ex aequo piąte miejsce. Bardzo ładne skoki. No i mamy naszego polskiego pięściarza, patriotę Andrzej Gołota. Może teraz nie będzie nikogo bił po jajach, jak zepsuje skok, ale miejmy nadzieję, że nie zepsuje, że sobie poradzi ładnie. No i Andrzej na progu, jak na swój wiek i gabaryty, bardzo ładnie. I koło hill size'u. To jest znowu sto dziewięć metrów, czyli teoretycznie najkrótszy skok z dobrymi notami. No i dobrze to wygląda. Wszyscy bardzo równo. No tak, to jest też mniejsza skocznia, ale zawodnicy sobie radzą. Sebastian Pelcel, również zawodnik, który w poprzedniej edycji nawet osiągnął miejsce na podium, radzi sobie bardzo fajnie. I tutaj też zmotywowany przyjeżdża na pewno na ten puchar widzów i oddaje dobry skok. To jest powyżej stu dziesięciu metrów na pewno, sto jedenaście i pół, bardzo fajne noty. W tym momencie miejsce siódme, czyli Sebastian na spokojnie wchodzi do drugiej serii i melduje się wyżej niż niżej, tak mi się wydaje. Kuken. Kuken z Watykanu. Tapin również będzie brał udział, zwycięzca poprzedniej edycji, więc dwóch Watykańczyków tym razem mamy. I zobaczymy, co na to Kuken. Chyba troszkę za wcześnie na progu, mi się wydaje. Oj, chyba za wcześnie na progu. Warunki nie wiem, czy też nie odwróciły. I Kuken sto sześć i pół metra, to jest powyżej punktu K, ale to jest strata do zawodników przed nim i na razie to jest ostatnie miejsce. Chyba troszkę za wcześnie na progu i możliwe, że też wiatr troszkę go zdmuchnął, więc to nie jest udany skok, patrząc na, na to, co prezentują pozostali zawodnicy. Ale zobaczymy, zobaczymy, na co to wystarczy. Na razie Dawid. Dawid z Polski, narty B W T, Dawida Kubackiego przypomina, ładnie w powietrzu, wysoko, oj, oj, oj.
Dawid to atakuje prowadzenie. Atakuje prowadzenie i to skutecznie, jedną dziesiątą przed Walikowskim. Proszę bardzo, czyli mamy zmianę lidera. Zawodnicy tam również wysoko potrafią się okopać i tam też się tworzy taka grupka. A teraz Dog dziewiętnaście, nasz Szwed, który w, tamtym, w tamtej edycji też sobie bardzo fajnie radził i miejmy nadzieję, że dobrze mu pójdzie. Kombinezon Adama Małysza z Nagano, jaskrawy, taki w tamtych latach były popularne. Dokładnie. Wydaje mi się, że troszkę za wcześnie na progu, ale albo warunki mu dały odlecieć, albo też no, dużo swoimi umiejętnościami zadziałał. Na ten moment miejsce dziewiąte. Przechodzimy dalej. Jest i Kasper Zakolcen. Dostał tutaj partnerstwo od Biedronki, więc musi z tego skorzystać. Zawodnik Kiribati, również nie jedyny. Zobaczymy, czy ten kask Biedronki poniesie go do sukcesów. Na progu nieźle, też dużą wysokość osiągnął. To noszenie, jak na to jak wysoko leciał, to nie jest wybitny skok, natomiast daje mu to miejsce w dziesiątce, sto jedenaście metrów w ładnym stylu. Brawo dla Kiribatańczyka, który końcówkę poprzedniego Pucharu Widzów miał naprawdę świetną. No i kolejny stały bywalec, Pomidor trzynaście, zawodnik, który ma najwięcej podiów w naszym pucharze, ponieważ w, pierwszym, w pierwszej edycji były cztery konkursy. On w trzech z nich zajął miejsce na podium. O dziwo nie wystarczyło to do wygranej, ale to jest widać, że świetny zawodnik i po raz kolejny oddaje dobry skok. Miejsce czwarte, nota też grubo powyżej stu trzydziestu punktów, brawo dla Pomidora. I teraz drugi zawodnik z Kiribati, Matko Pierdolić, trochę brzmi jakby był, grał na środku pomocy defensywnej z Luką Modricem w kadrze Chorwacji, ale jednak to Kiribatańczyk i ładnie w powietrzu, egzotyczny zawodnik, ale poradził sobie bardzo przyzwoicie. To jest gdzieś środek stawki? Nie, to jest siódme miejsce. Noty i wszystko inne się tak złożyły, że wygląda to bardzo ładnie. Brawo dla niego. Idziemy dalej. Kolejny stały zawodnik, Patryk, Patryk Szy. I jedziemy. Już wiem, jak się to czyta, nie muszę się dopytywać. Fajnie, że jesteś, nasz Armeńczyku, i zobaczymy, jak ci pójdzie. Na progu wydaje mi się, że troszkę za wcześnie, ale nie przeszkodziło to w oddaniu fajnego skoku. sto dziesięć i pół metra, również spokojny awans oczywiście. I miejsce dwunaste na ten moment. Dobrze, przechodzimy do kolejnego zawodnika, Tapin. No, czyli zwycięzca, dobrze znany zawodnikom tutaj myślę, bo zwyciężył chyba dwa konkursy w tamtej edycji, a na pewno był dwa razy na podium i na progu znowu dobrze. Tapin to jest mocny zawodnik, chociaż brakło chyba noszenia, bo nie doszukałem się jakichś większych błędów w tym skoku, ale również zajmuje na ten moment dwunaste miejsce, więc brawo dla Tapina, możemy iść dalej. Tak jak mówiłem, drugi zawodnik z Łotwy, Andy S. Całkiem ładnie się jego kombinezon prezentuje, ja osobiście jestem fanem połączenia żółtego i czarnego. Zobaczymy, jak Andy sobie poradzi. Ładnie na progu, dużą wysokość zyskał, tylko czy z niej spadnie? Nie. Znaczy spadł z niej, ale na bardzo fajnym miejscu. Zawodnicy, widzę, chyba mają frajdę z przeskakiwania tej ulicy w Telemarku. Ładnie skoczył, miejsce jedenaste. Ptyś jadowity po raz kolejny z Malediwów nas nawiedził, tym razem cały turkusowy strój. Zobaczymy, jak, jak mu pójdzie. W tamtej edycji również były skoki takie przeciętne, w sensie były pojedyncze dobre, a potem drugie często były psute. I tutaj jest bardzo dobry skok, więc pytanie, co będzie z drugim, nie wiadomo. Ale na ten moment to jest miejsce szóste, brawo. Już dwudziestu siedmiu zawodników za nami, więc zbliżamy się do końca pierwszej serii. Czas na zawodnika z Timoru Wschodniego, Pawlo jeden.
Ładny czerwony kombinezon w kolorach flagi Timoru. Czas zobaczyć, co mu to da. Ładnie na progu. Troszkę tam nim bujnęło, ale okolice stu jedenastego metra z tego co widziałem. sto dziesięć i pół, ale no tam jest straszny ścisk. W środku stawki jest straszny ścisk po trzech zawodników ex aequo i wygląda to ciekawie. Wygląda to ciekawie, zostało nam paru zawodników. <clears throat> Zobaczymy, jak to z awansami będzie. Nie ma upadków, to też jest ważne. Czas na Landistańczyka, zawodnik z Turkmenistanu, bardzo egzotycznie. Zobaczymy, jak mu idzie w skoki narciarskie. Ładnie na progu trafił, ładnie w powietrzu, bardzo spokojnie leci, więc Turkmenistan ma godnego tutaj reprezentanta. Miejsce szóste, świetny skok. Brawo dla niego. I czas na, czas na Patryka Jachnza. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Tutaj oczywiście strój w barwach A C Milanu, czarno-czerwony, ładnie się prezentuje. Zobaczymy, jak się zaprezentuje na skoczni. Dobrze na progu, troszkę bokiem mi się wydaje wyszedł. Ale to jest również skok powyżej hill size'u. Znowu sto dziesięć i pół metra. No będzie bardzo ciekawa walka w drugiej serii. Paru zawodników mocniej odskoczyło, no ale teraz ta stawka i tak bardzo się zbiła. Segaria, zawodnik z Malezji. Segaria, tam było napisane reprezentacja, a potem państwo Malezja, a reprezentacja Segaria. Mam nadzieję, że wszystko dobrze napisałem. Na progu troszkę za wcześnie chyba, wydaje mi się. A i za wcześnie na progu. To będzie chyba miejsce ostatnie na ten moment. sto sześć i pół metra, podobny błąd chyba i też widzimy, że wiatr był dużo słabszy, więc jak na te warunki i tą belkę troszkę go to spowolniło. To jest sto sześć i pół metra, tak jak Kuken, i stracił do niego jeszcze notami. A i bardzo nieudany skok niestety i to jest pierwszy zawodnik, który nie wszedł do drugiej serii, ale będzie miał oczywiście jeszcze wiele konkursów, żeby się poprawić. A na ten moment skacze Danek, zawodnik Vincent i Grenadyny, jeśli dobrze pamiętam, i Danek bokiem wyszedł z progu z kolei, ale odległość wyciągnął dłuższą. Dłuższą, ale tam jest taki ścisk, że sto dziesięć metrów i osiemnaście i pół wszystkie noty dają trzydzieste miejsce, czyli no musi się modlić, żeby pozostała trójka albo go nie przeskoczyła, albo niestety nie będzie go w drugiej serii. Tymczasem Helmut von Zimmermann, dużo bardziej spersonalizowany kombinezon niż w pierwszej edycji. Widać, że się przygotował sprzętowo. Zobaczymy, czy się przygotował sportowo. Ładnie sportowo, tak mi się wydaje. Na progu bardzo ładnie. Ale wydaje mi się, że warunki osłabły. Strasznie chyba warunki osłabły, bo nie ma z czego odlecieć. sto osiem metrów to nie jest zła odległość, ale chyba nie ma z czego odlecieć. Nie czuję tego noszenia pod nartami i zawodnicy w końcówce stawki teraz mają bardzo ciężko. Zamiast dwa i dwa jest jeden cztery. Aj, niedobrze. Zobaczymy, jak poradzi sobie Świadomski, zwycięzca pierwszego konkursu w historii naszych pucharów widzów. Świadomski ładnie na progu. I wydaje mi się, że z normalnym wiatrem ten skok powinien być dużo dłuższy. Ale też to tamten zawodnik skoczył sto dziesięć, jest trzydziesty pierwszy, Świadomski skoczył sto dziesięć i pół, jest piętnasty, więc widzimy, jaki tu jest ścisk i jak pierwszy konkurs tutaj niektórych zawodników weryfikuje negatywnie. Nie, że ich umiejętności, ale po prostu mają pecha. I ostatni zawodnik, Rwanda.
Ładnie na progu Dawidson czterdzieści siedem i gdzie doleci? Również gdzieś do stu dziesiątego metra doleciał, co to da? dwudzieste szóste miejsce, więc można powiedzieć, że rzutem na taśmę awansował, ale trochę mi szkoda, bo jednak nie mieli tego noszenia pod nartami zawodnicy i tutaj Helmut czy, czy Danek mieli bardzo ciężko, więc oficjalnie po pierwszej serii odpada Shimoji Kusz, Danek, Helmut, Kuken i Segaria. I przechodzimy do drugiej serii. Prowadzi Dawid, Walikowski drugi, Florian trzeci, Pomidor, K T G. Ciekawie, ciekawie to wszystko wygląda. Dużo państw, duża różnorodność, skoki świetne, sto dziewięć metrów teoretycznie dawało awans. No ale warunki też tutaj dorzuciły bardzo dużo, ale no między ostatnim zawodnikiem, który wszedł, a pierwszym jest dziesięć punktów z kawałkiem, więc no będzie bardzo ciekawa druga seria. Mam nadzieję, że wy też jesteście ciekawi, jak to wszystko pójdzie. Igor Smoleński. Zaczynamy. Zawodnik z numerem siódmym, zawodnik z Hiszpanii, zaawansował do drugiej serii i wykorzystał chyba też lepsze warunki, ale teraz, o, teraz czuć, że te warunki też są lepsze, że wiatr się wzmógł i trochę lepiej wieje, więc no niestety pechowo dla tamtych zawodników też jako organizator zawsze mam takie, że kurczę, pierwszy raz prowadzę puchar widzów, w którym jest ponad trzydziestu zawodników i aż mi smutno, jak ktoś musi odpaść, ale wiem, że no tak to będzie wyglądało i bardzo się cieszę, że tylu się zawodników zgłosiło. W międzyczasie Yuki Tsunoda oddał swój skok, dłuższy o pół metra niż w pierwszej serii. Daje mu to natomiast drugie miejsce, ponieważ dużo lepiej skoczył Igor Smoleński. Oczywiście różnice nie są duże, ale na ten moment to jest takie miejsce. Czas na Andrzeja Gołotę, polskiego pięściarza, również z punktami. I zobaczymy. Zobaczymy, jak pójdzie Andrzejowi, Polakowi. Polaków chyba jest najwięcej, ale to jest chyba około czterech, więc też nie jakoś nie wiadomo jaka liczba. Andrzej chyba wskakuje na prowadzenie, bo to jest bardzo ładny skok. sto dwanaście i pół metra. W pierwszej serii by mu to dało pewnie miejsce w pierwszej dziesiątce. Brawo dla Andrzeja. Bodzioser, zawodnik z Norwegii. Stabilny skok w pierwszej serii, również poniżej stu dziesięciu metrów. Miejmy nadzieję, że teraz się poprawi w drugiej i trafi na progu. Trafił na progu, szybkie przejście na narty. Ładnie leci. Też jakby chyba tego noszenia nie było, to powinien być moim zdaniem dłuższy skok, ale poprawia się. Miejsce drugie, brawo dla niego. I tak jak mówiłem, Dawid z Rwandy teraz ostatni zawodnik, który skakał w pierwszej serii. Ciężko z tym, że ktoś tam musi odpaść, ale wiem, że no to jest sport, to są warunki, skoki nigdy nie będą sportem, który będzie sprawiedliwy, więc trzeba po prostu walczyć w kolejnych konkursach i mam nadzieję, że z takim podejściem też podejdziecie, panowie. Na ten moment Dawidson miejsce czwarte, dwa razy sto dziewięć i pół metra, oczywiście świetne noty, ale w tym momencie daje mu to dopiero czwartą pozycję. Mikono. Pamiętam, że technicznie tam były problemy ze skokiem, ale wyciągnął go całkiem nieźle i dobrze, zwłaszcza jeśli chodzi o noty, bo jak widać noty tutaj bardzo dużo dają i Mikono niezłą wysokość osiągnął. Chyba dwa takie same. Nie, sto dziesięć metrów, pół metra bliżej niż w pierwszej serii, lepsze noty.
Na razie nie mamy żadnych delikwentów ex aequo w drugiej serii, więc punkty będą rozdzielane na razie dla każdego inne. Igor, trzeci był na liście startowej, zawodnik z Zimbabwe. Z Afryki też mamy reprezentantów. Nie wiem, czy, czy musiałem to sprawdzić, ale chyba z każdego kontynentu kogoś mamy, więc to jest fajne, że takim echem się odbiły zapisy i jestem bardzo wdzięczny za to, że tylu zawodników się zapisało. sto dziesięć i pół metra, pół metra się poprawia, w tym momencie miejsce czwarte. Andrzej Gołota notuje awans, ponieważ no, przeskoczył tą granicę stu dziesięciu do stu jedenastu metrów i to mu daje, zwłaszcza że nieduże różnice. Dawid Gilewski, Kamil Stoch w prime, że tak powiem. Każdemu się chyba kojarzy ten kombinezon z tym i o to chodziło. Ładnie w powietrzu Dawid, tylko tego browarka obok przeleciał bardzo daleko i świetny skok Dawida, to jest sto piętnaście metrów, to jest najdłuższy skok drugiej serii i to jest trzy centymetry bliżej, oficjalnie mówiąc, od skoku Walikowskiego z pierwszej serii, więc duża przewaga, dwóch Polaków na prowadzeniu i wydaje mi się, że to jest szansa, żeby, żeby zrobić awans wysoki. Ilia Pandak, drugi był na liście startowej, oddał bardzo fajny skok. Zobaczymy, jak w drugiej serii sobie poradzi. Ładnie leci w powietrzu. Jest powyżej stu dziesięciu metrów, też chyba dwa podobne skoki. Nie, równe sto dziesięć. Miejsce piąte na ten moment, noty też świetne, no ale tam jest ścisk duży. Już mamy trzech zawodników ex aequo, Kazacha, Zimbabwańczyka i Hiszpana. I zobaczymy, jak odpowie na to Piotr. Nasz Łotysz turniejowy, jest jeszcze Andy, więc dwóch Łotyszy w drugiej serii, jeśli dobrze pamiętam. I Piotr na progu też fajnie, znowu wysoko koło tego browara leciał, z dużą wysokość, bardzo dużą wysokość. Łotysz atakuje prowadzenie. Co prawda nie wystarczyło, ale sto czternaście metrów to jest bardzo dobry wynik i też może wejść do tego pociągu z Dawidem Gilewskim, który będzie awansował, awansował do góry. Dog dziewiętnaście, miejsce dwudzieste, numer na koszulce dwudziesty. Na plastronie zobaczymy, jak mu pójdzie w drugiej serii. Też leci wysoko, też leci bardzo ładnie technicznie, ale tutaj z kolei nie było tego czucia pod nartami. Szkoda może nawet, że nie ma przeliczników za wiatr. Można by się nad tym kiedyś zastanowić, żeby usprawnić puchar. Ale wydaje mi się, że nie było tutaj z czego odlecieć, nie było takiego tej poduszki powietrznej, więc zobaczymy, czy warunki się utrzymają, czy Patryk Szy będzie już miał trochę lepsze, oby nie trochę gorsze. Troszkę chyba za wcześnie na progu, ale tutaj było z czego odlecieć, tak mi się wydaje. Ciężko powiedzieć, natomiast to są dwa równe skoki. Wskakuje na miejsce piąte, czyli tuż za Doga. Dwóch bywalców serii koło siebie. I kolejny bywalec serii, ustawili się w kolejce, Tapin. Miejsce piętnaste, czyli wkraczamy już w najlepszą piętnastkę o pierwszej serii, chociaż tam było wielu zawodników ex aequo, więc możliwe, że jeszcze nie definitywnie w piętnastkę. A i trochę się do tyłu po wyjściu z progu położył, ale moc na progu była taka, że bardzo wysoko wyszedł i daje mu to czwarte miejsce w tym momencie wciąż, więc brawa dla niego, bo w powietrzu ten skok nie wyglądał tak, że on mógłby odlecieć na taką odległość. Brawa dla niego. Mamy i Pawla, Pawlo jeden, Timor Wschodni, no i nie wiem, gdzie oni tam skaczą, chyba na główkę do wody.
Byle tylko uważali na kręgosłupy, ale Pawlo jest świetnym skoczkiem z tego, co do tej pory zauważyłem. Również skacze bardzo daleko, to może być pierwsza trójka. Hmm, pierwsza trójka chyba jest troszkę dalej. Może trochę przesadziłem. Nie, jedną dziesiątą za Andrzejem Gołotą, więc Andrzej też bardzo duży awans notuje, ale Pawlo tuż za nim się ustawia w klasyfikacji. I jest nasz Włoch, Patryk Jachns. Mam nadzieję, że w miarę dobrze to czytam. I mam nadzieję również, że zaprezentuje się jak najlepiej na skoczni. Ładnie na progu, bardzo ładnie na progu. Jeżeli złapie noszenie, to będzie świetny skok. Bardzo dobry skok. To jest też może być miejsce siódme? To mnie zdziwiło. Noty bardzo dobre, po dziewiętnaście. Ale no to jest magia chyba tego, że jest taki ścisk, bo jest jedną dziesiątą za dwoma zawodnikami na piątym miejscu i to pewnie to. Ale myślę, że może być z siebie zadowolony. Oddał dwa bardzo dobre, równe skoki. A my przechodzimy do Świadomskiego. Holender. Zobaczymy, jak Holender sobie poradzi. Ładnie na progu. Troszkę bokiem, ale wyciągnął z tego skoku maksa. Nie wiemy, jak to się na notach odbije. Podobne noty jak poprzednik i miejsce ósme, czyli ląduje jednak minimalnie za. Minimalnie za Patrykiem, czyli Patryk odrabia i cała reszta również odrabia. Czternasty. Kasper Zakolsen, Kiribatańczyk, Biedrończyk, Biedronowo, mm, nie wiem jak to odmienić, nie będę próbował. Spójrzmy po prostu, jak Kasper sobie poradzi. Też trochę bokiem, troszkę energicznie na progu za bardzo chyba było. No i to jest, nie wiem, czy to nie jest najgorszy skok w drugiej serii. sto dziewięć metrów i patrząc na pozycję, jaką zajmuje, to chyba był najgorszy skok w drugiej serii. Wyprzedził tylko Davidsona i Yukiego Tsunodę, ale patrząc, że miał nad nimi dużą przewagę, no to tak, najkrótszy skok drugiej serii, ten błąd jednak go troszkę zmiótł niestety. Niestety tak się będzie działo, wiadomo, nie zawsze jest sprawiedliwie i idealnie, zwłaszcza w skokach narciarskich, ale zobaczymy, jak sobie poradzi Sebastian Pelcel. Ładnie na progu, ładnie w powietrzu. Nie wiem, czy noszenie jest jakieś wybitne. Nie było najlepsze, nie było najgorsze, ale bardzo ładnie stylowo skoczył. Jego przewaga też już troszkę nad zawodnikami zadziałała i na razie jest miejsce czwarte. Bardzo dużo Polaków jest w czubie. Trzech Polaków w pierwszej czwórce, proszę bardzo, jak przyatakowali w drugiej serii. No ale zobaczymy, co na to inny Europejczyk, Kajetan Smakowski. Już dziesiąty po pierwszej serii. Prawdopodobnie z kimś ex aequo, ale można powiedzieć, że to już jest pierwsza dziesiątka. Troszkę wcześnie na progu. Troszkę wcześnie na progu, ale koło hill size'u, koło stu dziesięciu, sto dziewięć metrów i no jakby pół metra dalej się odbił, myślę, że mogłoby być lepiej, ale bardzo dużo wyciągnął z tego skoku, więc brawa dla niego i zajmuje na ten moment miejsce dziesiąte. Coralinho, Algierczyk, być może jest powiązany lub spokrewniony z Ronaldinho, tego nie wiemy, ale umiejętności ma na pewno. I to pokazuje, myślę, w tym skoku, bo na progu świetnie i to jest daleki skok, to jest pierwsza trójka na stówę, ale to jest trzecie miejsce. Więc skoki naszych dwóch zawodników, Dawida Gilewskiego i Piotera, naprawdę ich windują strasznie. To myślę, pierwsza dziesiątka będzie mocno, chociaż teraz skacze trzeci raz z rzędu zawodnik, który zajmował dziesiąte miejsce, więc zobaczymy, czy zawodnik z Łotwy wyprzedzi swojego konkurenta z kraju.
Na progu nie wiem, wydaje mi się, że mógł troszkę spóźnić. To jest około stu dziesięciu metrów. Miejsce siódme. Możliwe, że troszkę za późno na progu, ale to jest niezły skok, wiadomo, wbija się w tą kupkę zawodników tutaj. Ale no to, to jest też urok tej skoczni i tych warunków, że są powiedzmy w miarę, w miarę równe, ale czasami, czasami zabierały, zwłaszcza w końcówce pierwszej serii. Zobaczymy teraz, jak drugi zawodnik z Kiribati, Matko Pierdolić, wysoko wyszedł z progu. Czy będzie noszenie? Nie ma tego noszenia, jakoś ciężko jest odlecieć. sto dziesięć metrów. Nie wiem, czy to nie jest taka sama nota jak, jak, Pat-, to by, jak Patryka, okej. No ale tam jest zawodników w jednej dziesiątej pięciu chyba, więc no bardzo ciekawy konkurs. Na ten moment dało mu to dziesiąte miejsce. Oma Tokita, Koreańczyk z dziewiątym numerem startowym, więc trochę odstępu między skokami miał. Zobaczymy, czy jak to wpłynie na jego performance. Dobrze na progu, jest wysoko, ale nie ma z czego odlecieć. Nie, nie ma jakiegoś takiego ruchu pod narty. Ten wiatr chyba się troszkę obrócił, no ale uroki, uroki skoków. Oma jest na miejscu siódmym, mimo tego, że skoczył sto dziewięć i pół metra, ale również bardzo ładnie stylowo, więc nieźle, nieźle. Czas na ptysia jadowitego. Malediwy na miejscu siódmym po pierwszej serii. Zobaczymy, czy to będą dwa równe skoki, czy tak usually będą popsute. Nie, to jest chyba ładny skok. Ładny. Nie wiem jak z notami. Tak, troszkę się to na notach odbiło, ale sto dwanaście i pół i sto dwanaście to nie wiem, czy to nie są dwa najrówniejsze i najlepsze skoki na ten moment. Ale notami przegrywa z pozostałymi zawodnikami, ale miejsce czwarte, więc bardzo dobrze, to jest pozostanie w dziesiątce. I Turkmenistan, Landistańczyk. Kto by pomyślał, że Turkmenistan będzie w pierwszej serii tak dobrze skakał i w ogóle będzie skakał na nartach. Ładnie, dobrze to wygląda. Ładnie leci. Chyba te warunki są ciężkie, bo bardzo ciężko się przebić trochę dalej. No niby wcześniej Ptyś poleciał ładnie, ale też to nie było takie, że a, poleciałem i wszystko super. Landistańczyk miejsce piąte, więc prawdopodobnie miejsce w dziesiątce utrzyma, jeżeli tam nie ma dziesięciu zawodników ex aequo. I teraz K T G, piąty numer startowy, ładnie rozpoczął. Tylko wiatr się chyba niebezpiecznie obraca. Zobaczymy, jak sobie K T G z tym poradzi. Bardzo ładnie na progu, tutaj bez zbędnych ruchów w powietrzu. Świetny skok K T G, nie wiem, czy to nie będzie prowadzenie. W końcu ktoś zmienia na prowadzeniu. Dawida Gilewska. A, <laughs> poniosło mnie. Zawodnicy są ex aequo, podają sobie rękę i wskakują na bardzo dobre miejsce, jeszcze podzielą się punktami, więc brawo dla nich. I w końcu nikt nie zmienia mimo wszystko Dawida Gilewskiego. Niesamowity awans. Tymczasem Pomidor. Gość chyba nie potrafi wypaść z pierwszej czwórki i to jest właśnie ta konsekwencja. Świetnie skacze. Na progu teraz być może troszkę za wcześnie, ale długo jest w powietrzu, około stu dziesięciu metrów. sto dziesięć, miejsce piąte. No jednak też przewaga z pierwszej serii tutaj coś robi, bo można mówić, że jest dziesięć punktów przewagi między pierwszym a trzydziestym, no ale no jednak jak ktoś ma już osiem punktów, to jak wszyscy skaczą w podobnych odległościach, to mimo wszystko robi różnicę. Florian Sabriewski, ostatnia trójka, więc to już naprawdę końcowe rozstrzygnięcia. Florian troszkę chyba późno na progu.
Troszkę chyba późno na progu to było. Miejsce dwunaste. Aj, strasznie, jak wyszedł z progu, strasznie go położyło na narty i musiał, ciężko było nabrać wysokości po prostu, więc mimo wszystko bardzo ładny skok jak na to, jakie miał warunki i jak musiał sobie radzić z tym, co się działo na skoczni, więc brawa dla niego, że sobie poradził i że będzie w piętnastce. Dwójka. Walikowski. Numer pierwszy rozpoczął konkurs z przytupem i zobaczymy, jak go zakończy. Ten to miał największą różnicę między swoimi skokami czasu i jak Walikowski skoczy. Troszkę miał walki z warunkami, to jest sto dziewięć metrów i to jest miejsce czwarte dopiero, więc będziemy mieli ex aequo zawodników na podium. K T G i Dawid Gilewski ex aequo na podium i zobaczymy, czy Piotr będzie na nim, czy inny Dawid go zrzuci z tego podium. Świetny skok w pierwszej serii, pokazał dominację, zobaczymy, czy pokaże dominację w drugiej serii. Trochę przewagi ma, no i zobaczymy. Dobrze na progu, jest wysoko, jest wysoko, wybrał pasywność, ale to mu chyba oddało. To mu chyba oddało. Oddało mu i Dawid Gilewski zostaje zwycięzcą pierwszego konkursu w następnych konkursach. Nie wiem, czy wszystkich, ale w następnym konkursie na pewno będzie miał koszulkę lidera. Brawo dla niego. Pokazał, że w Wiśle jest świetnie dysponowany i naprawdę słowa uznania za to. Więc y, zobaczmy teraz sobie końcową klasyfikację. Dwóch Polaków na podium. Niesamowity awans zrobił Dawid Gilewski, no ale najdłuższy skok drugiej serii, no i widać, że mimo tego, że drugi skok czasami może być gorszy, to ten pierwszy robi robotę. I Dawid zwycięża, K T G jeden ex aequo z Dawidem Gilewskim na miejscu drugim, nie mamy miejsca trzeciego, Piotr też duży awans, Walikowski utrzymał wysoką pozycję. Brawo, brawo dla zawodników, jestem bardzo zadowolony z poziomu konkursu, bez żadnych upadków, bez popsutych skoków, czasami warunki nie poga-, nie pomagały i czasami też przez to skok minimalnie krótszy, bo kończył się jeszcze gorzej, bo nie można było przeskoczyć tych warunków. Tak się klaruje, e, klasyfikacja generalna. Brawo dla zawodników, mam nadzieję, że ta piątka też tutaj weźmie się w garść i jakby to też nie jest do końca ich wina, że warunki nie pomogły. Ale no to jest jeszcze siedem konkursów, jeszcze można naprawdę wszystko zrobić, osiągnąć i to wszystko może się do góry nogami przewrócić, zwłaszcza że poziom, jak sami widzieliście, jest niesamowicie wyrównany, nie ma jakichś zepsutych skoków, nie ma upadków, widać, że jesteście w bardzo dobrej formie wszyscy i dziękuję, że bierzecie udział w tym Pucharze Widzów i że jest was aż tylu, że aż trzeba robić drugą serię i ktoś odpada. Dobrze, więc dziękuję wam od razu za oglądanie, mam nadzieję, że pierwszy odcinek się podobał, trzymajcie się i do następnego.